Cześć, cześć, ja jestem Kostix i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wbiłem da Colta na dwudziesty rank. Zacznijmy od tej przepięknej wygranej. Mówię przepiękna, wcale nie była przepiękna, no ale kto mi zabroni mówić przepiękna? Tutaj mi dobrało, miałem Dynamike'a i Rosę. Oni mieli chyba w ogóle jakiegoś cheatera w teamie, ponieważ patrzcie, to jest Daryl, który jak użyje ulta, zamiast mieć swojego Star Powera, czyli mieć e, beczkę taką choćby, tą beczkę taką e, e, wzmocnioną, to on miał tak choćby ulta od e, tego, e, jak on się nazywa, od Bulla, a Bull ma takiego ulta, że jak ma loła, ma poniżej czterdzieści procent H P, to szybciej mu przeładowuje pociski, więc albo ma tego drugiego Star Powera, co od razu jak użyje, bo nie wiem, jak wygląda od razu Star Power, albo po prostu miał cheaty. Więc tu była przepiękna wygrana, nawet nie wiedziałem, co się tam stało. Ogólnie ta Rosa miała zero pucharków, what? Ta ich? Dobra, nieważne. Teraz druga, już myślałem, że będę miał pięćset, ale druga, druga gra była przegrana z tymi samymi, bo wcisliśmy play again, ale tam to po prostu było łatwi przeciwnicy, a teraz nie do końca. Tutaj mnie ta Nita zaskoczyła. Tu była Nita, Piper i Dynamike, który na początku A F K, ale potem przestał być A F K. No i tak to się skończyło. Ogólnie sześćdziesiąt siedem procent, ja już myślałem, że to spoko, wygramy. Ale tak nie było. Nie, nie było tak. Nie, nie było. Tutaj ogólnie ten Dynamike z Rosą grali. Ta Nita tutaj wkurzała mega. Ja myślałem, że będzie wszystko dobrze, że wygramy. Tutaj czterdzieści cztery H P, typowo. Ten Dynamike nie trafił parę strzałów, ale to każdy, każdy nie trafia czasami parę strzałów. Tutaj Dynamike z Rosą walili się z tą Piper. Ja nie wiem, ja chyba się zginąłem. Ogólnie to nic ciekawego nie było w tym meczu. Oni na początku tylko obili ten save do sześćdziesięciu siedmiu procent, a potem już nie było żadnego rusha, w ogóle nie obijali. Znaczy trochę teraz ten Dynamike obił ze mną, ale tak to nie.
Ja tutaj zgnąłem jeszcze. Ogólnie ta Rosa źle zrobiła wtedy, że stała w miejscu. Jakby robiła movementem ich, to ten Dynamike by ich, jej nie trafił i myślę, że y, byśmy to wygrali. Tutaj mamy już dwadzieścia osiem procent i teraz Piper strzela, jeszcze jeden strzał i przegrana. I ostatnia walka, już o pięćset pucharów. To brało mi do Franka i Dynamike'a. Ja myślałam, że ten Frank to tak średnio, że mi go dobrało, ale nie. Tutaj w ogóle nie wiedziałem, że jest ten da, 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 Daryl i mnie zaskoczył i mnie zabił. Ten, ale ten Frank zobaczył, że ten Daryl, Daryl nam dojeżdża safe, się wrócił, ja go trochę obiłem, tego Dar-, Daryla, Dynamike dobił, mnie ten Daryl obił do siedemset H P. I teraz ten Dyna, ten, ten, jak on miał? Frank nabił ulta i tutaj już ja i Frank nawalaliśmy. trzydzieści procent, jeszcze przyszedł ten, przyszedł Dynamike i tutaj już użyłem ulta i dobiłem zwykłymi strzałami i gierka wygrana, więc łatwo. Colt na dwudziestą rankę wbity, tysiąc osiemset star pointsów już mam, więc spoko. Coś w social. O, ktoś mnie zaprosił do znajomych, to przyjąłem. Teraz zagramy sobie jedną gierkę na Brawl Ballu. Myślę, że Penny jak najbardziej będzie dobra na ten tryb i na tą mapę, więc ja się respię na środku. Dodało mi Mortisa i Piperkę. Ona jest the best, dokładnie. Oni mieli, oni mają w teamie Emz. O nie, on miał ulta, kurde. Nie wiedziałam, że on ma ulta. Jakby nie miał ulta, to byśmy to strzeli gola. Dobra, mam piłkę. Teraz tu stawiam mojego towera. Nie wpadło.
zero zero. O, mam ulta, moja wieżyczka kogoś zabiła. Teraz postawię tu wieżyczkę. Mam piłeczkę. I moja wieżyczka znowu zabiła. Respię się już. Spokojnie. O nie, co ja zrobiłem? Dobra, wybiłem piłkę. Ale... Co ja zrobiłem? W tym momencie. Te monetki są przepiękne. Dobra, zabiłem Mortisa. Teraz Mortis powinien zabić Ems, albo i nie, albo i tak. Użyj ulta. Nie użył ulta. Teraz użył ulta. Teraz ja bym chciał mieć ulta. Ale nie będę miał ulta. No niestety przegraliśmy, ale ja nie lubię grać Penny, niestety. Powinienem lubić. Jeszcze na koniec odcinka, bo ludzie bardzo lubicie, jak gram wasz ulubiony tryb, czyli Solo Showdown. Bierzemy Spike'a i lecimy na Solo Showdown. Ten nowy tryb, bo wolę ten nowy niż zwykły, ale i tak nie lubię solo. A teraz jak jeszcze dodali na ten nowy tryb skrzynki, to też go już nie lubię, ale już wolę ten niż zwykły. O, jak mi nie przykro. O nie! Ale jak mi nie przykro, że on jest A F K. Znaczy się obudził się z A F K, ale za późno. O, jak mi nie przykro. Ogólnie na tym trybie jest takie coś, że lep- nie można tracić H P. Ja tu wrzucę ten. O nie! Jak kicham.
Dobra, showdown. Z Barleyem dwanaście cubów. Rzucam mu tu. Ulta. Czekajcie. Muszę go trafić. O nie! Dobra, ginę. Dobra, niestety zginąłem. Ale i tak drugie miejsce plus osiem, więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Jeszcze raz proszę o zostawienie subskrypcji, łapki w górę i udostępnienia znajomym, żeby mój kanał mógł się rozwijać. Więc cześć, cześć!